Cześć, nazywam się Jacek Kurski. Przez pięć lat broniłem Twoich interesów w Europie. Sprawdź mnie. Prawdziwa tragedia zaczyna się po powodzi. Wtedy ludzie zostają sami ze swoim nieszczęściem. Apeluję o maksymalną pomoc dla Polski. Ręce precz od gazu łupkowego. Pozwólcie Europie cieszyć się tym wielkim bogactwem, które może być kołem zamachowym naszego rozwoju gospodarczego, niezależności energetycznej. Tysiące polskiej młodzieży wyszło na ulice osiemdziesięciu polskich miast, żeby zaprotestować przeciwko akcie. Odrzućmy akta, niech żyje wolny internet. Z szacunkiem pochylmy głowy nad ofiarami Wołynia, których jedyną winą było to, że byli Polakami. Mordowano ich znienacka, o świcie, siekierami i maczetami. Palono żywcem całe wioski. Jak długo jeszcze Europa będzie milczeć na temat Wołynia? Pan Cameron dla niskich wyborczych kalkulacji zapowiedział zmiany w prawie zmierzające do pozbawienia Polaków pracujących ciężko w Wielkiej Brytanii zasiłków ich dzieci pozostających w Polsce. Mister Cameron, withdraw your proposals that go against the European principles of free movement of labor and people. And don't ever divide people in such a way. Thank you.